Tirana, stolica Albanii, największe miasto, mieszka tutaj ponad 400 tysięcy osób, także no sporo, tak? W całej Albanii i nieco tam chyba ponad 3 miliony. Dzień dobry, witam Was serdecznie z lotniska w Gdańsku. Jestem tutaj pod tym takim charakterystycznym obrazem. Godzina wczesna, 5 rano. Za 3 godziny mam wylot do Dortmundu. Tam kilka godzin przerwy. Będę miał czas na to, żeby podjechać pod swoje auto, które jest tam dosłownie 3 km od lotniska zaparkowane. Trochę się przepakuję, przebiorę, no i z powrotem wracam na lotnisko i lecę dalej. Kierunek Albania. Tak jak zwykle, tradycyjnie w moim stylu będzie krótko, ale szybko i intensywnie. W krótkim czasie dużo zwiedzę, dużo zobaczę. Straszna mgła, już mamy opóźnienie. Zobaczymy, jak wystartujemy. Nic nie widać, biało jak mleko. O, jestem w Dortmundzie. Doleciałem na czas. Tutaj pogoda, jak widzicie, też taka marna. Wcześniej padało, teraz już nie pada. Przebrałem się też w samochodzie. Trochę tam przepakowałem i mam duży zapas czasu. No, skusiłem się na tego kepsa falafela tutaj. Tam po drugiej stronie ulicy macie Alibaba Doner. No dupy nie urywa tam. 6 euro, ale taki tam. Dortmund to nie Berlin, nie? Także w Niemczech też tak różnie bywa. To nie jest tak, że wszędzie te kebaby są zajebiste. Bo i w Berlinie trafiały się słabsze. Już dawno nie przerabiałem czegoś takiego, czyli lotu przesiadkowego. Jestem już na lotnisku w Tiranie. Przeszedłem przez kontrolę, pokazałem paszport i tutaj zaraz po wyjściu macie dwa stoiska telefonii komórkowych Vodafona i tam jest jakaś sieć One. Muszę kupić kartę SIM-a. Mój telefon niestety nie obsługuje eSIM-a. No a przypominam, że Albania nie jest w Unii Europejskiej, także nie zapomnijcie zaraz po tym, jak tu Wylądujecie, wyłączyć transfer danych, no bo możecie słono zapłacić. No nie jest jakoś tanio. Zarówno w tej jednej, jak i w drugiej firmie cena właściwie jest taka sama. Za 40 gigabajtów samego internetu i rozmów tylko tu międzykrajowych musicie zapłacić 26 euro. Ewentualnie za 100 gigabajtów i tak samo połączenia tylko krajowe za 30 euro. Karta jest ważna 21 dni, znaczy ten internet, ale sama karta jest ważna, ten numer jest ważny rok czasu, także ewentualnie można ten numer później komuś oddać, przekazać, jeśli już sami z niego nie będziecie korzystać, albo no, jeśli tutaj przyjedziecie kolejny raz w przeciągu roku. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, przez Get Your Guide zapłaciłem 20 zł za przejazd do centrum, a normalnie chyba to kosztuje 4 euro, także nie wiem, może delikatnie przepłaciłem, ale no nieważne. To już tam sami sobie rozkminicie. To nie jest jak jakiś tam duży kawałek drogi. Tym autobusem będę jechał może z 20 minut. Tutaj namierzyłem już swój autobus, z panem się dogadałem, ale do odjazdu mam jeszcze pół godziny. Taksóweczki już tutaj stoją, dosyć takie widzę ładne, eleganckie, ekologiczne, elektryczne. No, <laughs> video. Pan mnie tutaj też namawia na przejazd. O, tu porządne taksówki widzę. Kurczę, nie byle jakie elektryki. Kurczę, na bogato. Póki co wygląda to mega przyzwoicie. Cywilizacja. Nie ma się czego bać. Widzę tutaj wokół lotniska w miarę jakoś to ogarnięte, zagospodarowane. Autobus też taki autokar na poziomie. Długo nie będziemy jechać, z 20 minut i będę na stacji centralnej w Tiranie. Mijamy tu jakieś hotele, tu jakaś o galeria, sklepy. Europa. No i muszę wam powiedzieć, że takie te moje pierwsze wrażenia, no bardzo fajnie, jestem miło jakby tutaj zaskoczony. Jest już ciemno, fajnie to wygląda, dużo neonów, oświetlone. Po drodze mijaliśmy sporo takich nowoczesnych budynków. Zresztą teraz, tak jak tam widzicie, stoję niedaleko właśnie takiego, tu jest jeden.
Tam za tym ekranem kolejny, tam jakiś mini park. Tutaj jakieś dużo uliczek z restauracjami. Nie będę tutaj już wydawał werdyktu, bo jestem tutaj zaledwie, nie wiem, od godziny. Ale chyba wcale mnie nie dziwi to, że Albania pretenduje do tego, żeby dołączyć do Unii Europejskiej, no bo tutaj <laughs> naprawdę miasto jak na razie już mi się podoba. Tirana, stolica Albanii, największe miasto, mieszka tutaj ponad 400 tysięcy osób, także no sporo, tak? W całej Albanii i nieco tam chyba ponad 3 miliony, także 1/6 czy tam 1/7 całego państwa, no, obywateli całego państwa mieszka tutaj właśnie w stolicy, w Tiranie. No i takim sobie będę tu szedł deptakiem, sklepiki po jednej, po drugiej stronie, restauracje, butiki. Spoko. Ale no nie czuć tutaj zupełnie klimatu, no takiego arabskiego, no mówię, jestem w Europie, także to są Bałkany, to chociaż Albania w większości jest, jeśli chodzi o religię, wyznanie, to jest to kraj muzułmański, islamski. No ale tutaj już jakiś sklepik z pamiątkami, no ale na to mam jeszcze czas. Także to są Bałkany, to nie jest Bliski Wschód, to nie jest Afryka. Także nawet tutaj patrząc już na prawo i lewo widzę, że jest czysto. Chyba czyściej nawet jak w Berlinie. <laughs> No ale mówię, to może jeszcze za wcześnie, żeby takie tutaj osądy wydawać, ale tak to tu wygląda, no. Fajnie. Już mówiłem, Albania nie jest w Unii Europejskiej. Eura tutaj nie ma. Mają swoje pieniążki. Waluta nazywa się leki i przelicznik no jest dosyć łatwy. Matematycznie można to dosyć szybko ogarnąć, bo 100 leków to jest mniej więcej 4 zł 20 groszy, 4,18, no tak plus minus, tak? Czyli to jest mniej więcej to samo też co 1 euro. No euro teraz tam ostro idzie w dół, co też mnie boli, no bo ja pracuję, zarabiam w euro.
No ja mam trochę skrzywienie zawodowe i do jakiegokolwiek kraju nie pojadę, to zwracam uwagę na taksówki. A tutaj naprawdę no, taksówki są na wypasie. Tutaj praktycznie z tego co widzę, to same hybrydy, elektryki jeżdżą. Charakterystyczne w tych taksówkach jest to, że te tak zwane koguty mają nie w poprzek, tylko wzdłuż, takie jakby takie pióropusze jak u kogutów. Irokezy, nie pióropusze, <laughs> takie irokezy. I tak te taksówki można, wyróżniają się spośród innych aut. Nie ma tu chyba, jeśli jakiejś takiej, nie są jednolite, jeśli chodzi o kolor. Tam no chyba przeważnie są białe, oklejone jakimiś tam reklamami. No i tak to wygląda. Co mi się tutaj podoba i co tak od razu rzuca mi się tu w oczy, tak jak jechałem tutaj z lotniska do centrum i teraz jak ja tutaj chodzę, że no na prądzie tutaj nie oszczędzają, naprawdę. Jest dużo neonów, każda restauracja, każda, że tak powiem, nieduża buda ma podświetlony napis neon. Także o takiej wieczorowej porze fajnie to wygląda. Przez Tiranę przepływają trzy rzeczki i tutaj najwidoczniej przechodzę po moście na jedną z nich. Fajnie to wygląda, jestem pozytywnie zaskoczony. Co mi się też podoba, na przejściach wszędzie są ustawione są zegary, czyli możecie zobaczyć, przez ile sekund jeszcze będzie czerwone światło i później za chwilę zmieni się na zielone i będziemy wiedzieli, przez ile sekund będzie jeszcze zielone. Tego typu rozwiązania bardzo mi się podobają. Nie wiem, czemu to się nie przyjęło. U mnie w mieście kiedyś w kilku miejscach były, a później to jakoś zostało wycofane, zlikwidowane. Nie wiem czemu, bo wydaje mi się to bardzo fajne i praktyczne. Pokażę Wam na razie, jak wygląda mój pokój. Zapłaciłem za niego 62 euro za 4 doby. Także cena, uważam, mega przyzwoita. No jestem zadowolony. Pokój olbrzymi. Nie wiem, ile ma metrów, ale chyba z 25. Godzina 21:38, także późno, ale Zamierzam jeszcze tutaj wyjść i gdzieś tutaj po najbliższej okolicy jeszcze troszkę się rozejrzeć. Wrócę tam w to miejsce, w którym byłem wcześniej, tam przejdę się tam wzdłuż rzeki. No, pasowałoby zjeść jakąś kolację, może jakiś sklepik natrafię, coś sobie kupię na śniadanie. No i wrócę, bo muszę rozplanować, co tu robić jutro, bo tak mniej więcej wiem, ale no nie będę Wam zdradzał, nie? Muszę się przygotować na jutro. Na razie wrażenie jak najbardziej tutaj pozytywne. No tutaj wiadomo, budynki bardziej już tutaj obskrobane, klimat taki, no tutaj już trochę jest bardziej arabski. Ciuchy tam się suszą. Taki tutaj nieduży sklepik, warzywniaczek. Nie wiem, do której godziny czynny, no ale nieważne. Wszedłem i już wyposażyłem się w dwa browarki. Cena każdego z nich, nie wiem, czy to oryginalne, no to coś jest Tirana, czy to albańskie. Procentowo 4,1, drugie też chyba 4,1. Cena takiego piweczka 100 leków, czyli no tamte 4 zł 20 groszy. No wolałem już tutaj kupić te browarki, bo potem to nie wiem, czy znajdę jeszcze jakiś sklepik. Później już tam dalej może tylko zostaną restauracje, gdzie będzie pewnie zdecydowanie drożej. No ale co mi się podoba, bez problemu można alkohol kupić w najbliższym tutaj sklepiku. No, wiecie co, na razie idę taki już dosyć dłuższy kawałek. Mijam różnego rodzaju knajpy, ale przeważnie to są takie bary. Można usiąść, zjeść ciastko, piwa się napić i praktycznie w każdym widzę duży telewizor, telebimy, mecze, piłka nożna. Także widzę, że tu w Albanii oni też chyba lubią się w piłce nożnej. Kolejna knajpa, w której telewizory i patrzę, czy ludzie mają coś na stołach. No jedynie kawa, herbata, piweczko. Ale szukam jakiejś knajpy, gdzie serwują coś do żarcia. No i na razie tutaj widzę, mam trochę z tym problem. Zmęczyłem się, nie chce mi się już dalej łazić i wbiłem jednak do pizzerii. Zamówiłem jakąś wegetariańską małą, bo były w trzech rozmiarach za 250 leków. Zobaczymy, jak to wygląda. Za trochę więcej jak 10 zł. Nie jest duża, ale za te pieniądze to naprawdę no <laughs> opyla się.
Niesamowicie. Tutaj jakiś sosik. Nie wiem jak smaku. Zobaczymy. Ale pieczarki, papryka, pomidorek. Super. Może to grzech jeść pizzę w Albanii, no ale ja w każdym kraju jak jestem, to pizza to mój przysmak, także próbuję. Nie, wiadomo, nie jestem we Włoszech, nie jest to pizza jakichś najwyższych lotów, ale taka zapychajka, składniki przyzwoite, fajny ser ciągnący się. Jestem zadowolony. Elegancko. Jeśli to dalej tak okaże się, że tak to tutaj cenowo wygląda, no to po prostu jak za darmo, no. Wyciągam zakupy. No na razie jeśli chodzi o ceny, dopiero tak tu się trochę orientuję, ale tak to dziwnie trochę jest, bo po prostu są straszne jakby takie, nie wiem jak to powiedzieć, kontrasty cenowe. Na przykład taka cola oryginalna, półlitrowa, kosztowała 100 leków, czyli tam 4,20, no to uważam, że tanio, tak? Ale z kolei inne rzeczy, tutaj mam paragon, ale nie pamiętam, taki kefir półlitrowy, ile on kosztował? Chyba 80 leków. Coś w tym stylu. No ale do czego zmierzam? Piwo, to tak jak już wcześniej mówiłem, ja akurat kupiłem takie sobie dwa browarki po 100 leków, czyli tam 4,20, tak? Chodzi o to, że za pizzę tą, co Wam pokazywałem, zapłaciłem, no uważam, mega tanio, bo naprawdę się najadłem, była całkiem smaczna. Z 250 leków, czyli tam trochę ponad 10 zł, tak? A na przykład wchodząc do sklepu czasem za byle pierdołę, jakiś tam soczek czy coś trzeba zapłacić podobne pieniądze. Tu zauważyłem, że soki są dosyć drogie, bo tak jak mówię, czasem ja akurat nie kupiłem żadnego, ale czasem sok taki litrowy tam na półkach widziałem, to ceny 200 czy ponad 200 tych leków. Także no nie wiem, z czego tu wynikają te kontrasty. No jestem padnięty. Wypiję to piwko i po prostu chyba już nie dam rady nawet na tym telefonie nic posiedzieć, tylko padnę.
Dobranoc, do jutra. Największy meczet, tak zwany wielki meczet w Tiranie, największy meczet tutaj na Bałkanach. I on jest całkiem nowy, dopiero w zeszłym roku go tutaj udostępniono. Budowano go od 2015 roku. No i naprawdę fajny, fajny.